Jeśli to nie jest Twój pierwszy w życiu materiał na temat inwestowania, no to pewnie widzisz, że im dalej w las, tym więcej ludzi i opinii, no i tym trudniej się w tym wszystkim połapać. Okej, w książkach, filmach i podcastach jest dużo wiedzy, no ale żeby miała ona sens, trzeba ją jakoś usystematyzować. Pozwól, że zdejmę ten ciężar z Twoich pleców. Ja nazywam się Miłosz Grudzień, a przed Tobą finansowa rozkmina o 4 filarach każdej świetnej inwestycji. Lecimy. 1. Rzetelny model biznesowy. Spółki z dobrym modelem biznesowym potrafią systematycznie generować zyski, no oczywiście każda spółka musi zarabiać, nawet w warunkach spowolnienia gospodarczego lub kryzysu w branży. Taka stabilność zapewnia pewnego rodzaju przewidywalność, to znaczy pewność co do przyszłych wyników, no i oczywiście możliwości generowania wartości dla inwestorów. Dobra firma potrzebuje dwóch rzeczy, żeby odnieść taki sukces, czyli dużej przewagi konkurencyjnej, no i dobrego modelu. Przewaga konkurencyjna może obejmować na przykład unikalną własność intelektualną, czyli jakieś tam know-how, bariery regulacyjne, wysokie koszty zmiany dostawcy, no czy na przykład technologie. Firmy z taką naprawdę silną przewagą konkurencyjną są w stanie lepiej odeprzeć konkurentów, no i utrzymać tą swoją pozycję na rynku w długim czasie. Jeśli chodzi o przewagi konkurencyjne, no to moim zdaniem nie muszą być one bardzo szerokie, to znaczy nie musi to być nie wiadomo jaka góra, ale raczej przede wszystkim powinny one być bardzo stabilne i niezmienne w czasie. Żeby model biznesowy był dochodowy, no to musi dostarczać ponadprzeciętne zwroty z inwestycji w firmie. I to często napędzane jest właśnie tymi samymi elementami, co przewaga konkurencyjna, o czym właśnie teraz mówiłem, ale między tymi dwoma właściwościami no, jest pewnego rodzaju różnica. Dlatego, że przewaga konkurencyjna zapobiega wejściu i rozwojowi innych firm i zmniejszaniu się zysków, a to model biznesowy generuje wysoki zwrot z kapitału inwestowanego przez firmę w swoje działania. 2. Wyśmienity zarząd. Te osoby są odpowiedzialne za wyznaczanie kierunku rozwoju firmy, podejmowanie kluczowych decyzji, prowadzenie organizacji w kierunku jej celów, no i oczywiście wydawanie jej pieniędzy. Także no, jest to też oczywiście bardzo ważny element. Wyśmienity zarząd to taki, który nie tylko swoją firmę rozwija, ale też nie podejmuje takich niszczących decyzji, takie jak jakieś bardzo drogie przejęcia innych firm czy fuzje, jakieś chore ambicje w budowaniu imperium, czyli że bardzo takie chciwe nastawienie, a właśnie myślenie takie krótkoterminowe, czyli pogoń za zyskami, no albo już w ogóle po prostu jakiegoś ekstremalnego podbierania sobie zysków. Tego nie chcemy.
No ale oczywiście, łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Dlatego, że ocena zarządu jest niestety dość trudna, no bo przecież ściemniać może każdy. Dlatego najlepszym sposobem na to jest porównywanie tego, o czym ten zarząd mówił w trakcie wszelkiego rodzaju konferencji czy rozmów z inwestorami w ciągu ostatnich lat, dlatego że możesz tak sprawdzić, czy ich słowa rzeczywiście mają pokrycie w ich czynach. Czy jest to tylko takie, wiesz, sytuacyjne gadanie. Cechy zarządu, które są najbardziej pożądane, które mam nadzieję, że będą wynikać z Twoich analiz, to szczerość wobec inwestorów, pracowników, no i kontrahentów, zrozumienie dynamiki swojej branży, branie odpowiedzialności za plany i ich efekty, co też jest bardzo ważne, skupienie na tworzeniu wartości dla inwestorów. Potrzebujemy firm, które mogą systematycznie rosnąć przez długi czas. Jak pokazuje ten nadużywany wykres z Morgan Stanley, w długich okresach wzrost przychodów jest takim kluczowym czynnikiem, który napędza wyniki akcji, no i co za tym idzie, długoterminowy wzrost wartości. W ostatecznym rozrachunku chcemy inwestować w spółki, które mogą zwiększać swoje, tak ładnie to ujmę, wolne przepływy pieniężne na akcje, ale często najlepszym sposobem na to jest po prostu wzrost przychodów firmy przez reinwestycje w ich działalność. Czyli tak w skrócie, ujmując to prościej, szukamy spółek, które reinwestują mądrze zarobione pieniądze. Firmy mogą rozwijać swoją działalność, no tutaj już na kilka sposobów. Czyli na przykład wprowadzając na rynek nowe produkty, zdobywając udział w rynku, zwiększając marże, rozszerzając swoją działalność, czy na przykład kupując inne firmy. I moim zdaniem nie ma tutaj jakiejś najlepszej metody, bo to wszystko zależne jest od samej już organizacji, czyli od jej modelu biznesowego, branży, aż po taką wewnętrzną kulturę organizacyjną. To spółki o jasno zdefiniowanych strategiach wzrostu, które rozumieją proces dystrybucji, co się w ogóle dzieje z ich kapitałem, no to zazwyczaj to one są w stanie wygenerować wyższy wzrost niż ich konkurenci. Uważam, że spółki o historycznie wysokich stopach wzrostu mają większą zdolność do osiągania lepszych wyników w przyszłości. Jednak nie wystarczy oczywiście tylko spojrzeć na wzrost, ale trzeba zrozumieć, dlaczego jest on wyższy niż u innych firm, no i dlaczego miałby w ogóle taki pozostać przez wiele lat. Ustalenie, które firmy mają trwałe, długoterminowe perspektywy wzrostu, w dużej mierze sprowadza się do zrozumienia dynamiki branży, pozycji konkurencyjnej, no i generalnie już takich szerzej zakrojonych trendów branżowych. Dlatego warto jest poświęcić trochę czasu na takie bardziej dogłębne analizy określonych branż czy podbranż, żeby naprawdę stać się ekspertem, można powiedzieć, w danym kontekście.
Kolejnym ważnym aspektem jest to, że trzeba szukać firm, których modele biznesowe są po prostu skalowalne. Firmy o takim skalowalnym modelu biznesowym są w stanie zwiększać swoją działalność i przychody, jednocześnie poprawiając marże brutto czy tam operacyjne. Pozwala im to na zdobycie większego udziału w rynku, no i zwiększenie rentowności w miarę rozwoju, co jest bardzo ważne. Więcej o roli skalowalności dowiesz się też z jednego z ostatnich filmów. 4. Rozsądna wycena. Rozsądna cena jest niezwykle ważna dla długoterminowych zysków, no bo przecież w końcu kupujesz część przyszłego strumienia gotówki z firmy. Płacenie za wysokiej jakości spółki, takie wzrostowe, nie oznacza kupowania ich bez uwzględnienia wyceny. Podczas analizy jakichś tam potencjalnych inwestycji bardzo uważnie trzeba oceniać te długoterminowe marże zysku, no i sam potencjał tego modelu biznesowego, czyli mamy podejście tutaj bardziej z punktu widzenia no właśnie biznesowego. Oczywiście każdy chciałby inwestować w firmy o wysokim wzroście, wysokim zysku, ale przy bardzo niskich wycenach, no ale zazwyczaj z takimi inwestycjami wiąże się jakieś ogromne ryzyko, albo po prostu takich spółek nie ma. I tak ogólnie rzecz biorąc, to chcesz mieć pewność, że wyceny, przy których inwestujesz, są rozsądne, zarówno w przypadku scenariusza jakichś dalszych wysokich zysków, albo w sytuacji mniejszego wzrostu, no ale dalej na przykład zysku. Czyli tak, żeby bardziej konserwatywnie do tego podejść. Oczywiście, no, im taniej, tym lepiej, ale przy ocenie takich szybko rosnących, wysokiej jakości firm musisz patrzeć dalej niż tylko na kilka lat w przód. Podsumowując, mamy 4 filary każdej dobrej inwestycji, czyli rzetelny model biznesowy, wyśmienity, godny zaufania zarząd, obiecujące plany na przyszłość, no i rozsądna wycena. Na kanwie tych elementów możesz oprzeć swoje analizy, tak żeby miała ona ręce i nogi. Słyszymy się w przyszłym tygodniu, a tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.